W dawnych czasach ten, kto potrzebował drewna, musiał wziąć siekierę i pójść do lasu. Dziś wystarczy wycieczka do sklepu. Czy ktoś jest cieślą czy majsterkowiczem amatorem, ten fragment jest dla niego. Zaczyna się od ładunku świerkowych bądź jodłowych pni. Przerobienie ich na deski wcale nie jest skomplikowane. Najpierw kłody są moczone przez jakieś dwadzieścia minut. Woda zmywa błoto i zmiękcza korę, co ułatwia jej usunięcie. Drzewa trafiają do korowarki maszyny wyposażonej w sześć wirujących ostrzy. W ciągu dziesięciu sekund kłoda zostaje ogolona na łyso. W szlifierni brzeszczoty do cięcia kłód są nieustannie kontrolowane i ostrzone, a ich zęby odginane pod odpowiednim kątem. W tym tartaku są dwie linie produkcyjne. Grube kłody są przecierane na belki. Operator traka posługuje się laserowym przyrządem umożliwiającym precyzyjne ustawienie piłowanej kłody. Z jednej kłody wycina się siedem lub osiem belek. Węższe kłody trafiają na inną piłę, która odcina po desce z czterech stron pnia, a resztę odsyła dalej. Belki z pierwszej linii wędrują do kolejnej piły, która przecina je na pół. Belki z drugiej linii trafiają tutaj do wielopiły. Maszyna ma osiem pił tarczowych o regulowanym rozstawie, które tną belkę na deski.
Deski z obu linii przejmuje maszyna, która wygładza krawędzie i usuwa uszkodzone fragmenty. Następnie automat segreguje deski pod względem wymiarów. Inna maszyna układa drewno w równych warstwach, oddzielonych listwami. Tak przygotowane stosy wędrują do suszarki. Potem deski zostaną oheblowane i przesłane do składu drewna albo do sklepu dla majsterkowiczów. Upewnijcie się tylko, że mają stempel zasoby odnawialne.